Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj w moim podcaście będzie fantastyczna kobieta, babka, czy po prostu moja koleżanka serdeczna. Mamy dzisiaj przed sobą osobę, która jest doktorem. Z racji, że jesteśmy w sytuacji, w jakiej jesteśmy, czyli jesteśmy w tej sytuacji takiej dziwnej, pandemicznej, ona udowadnia, że doktor może się jednak dobrze kojarzyć. A tak już całkiem serio, bez długiego wstępu, ekspert w sprawie biznesu, konsultant biznesowy, jak i również ekspert w dziedzinie HR. Przed nami Ania Dolot. Witaj, Aniu.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Aniu, zacznę z Tobą od takiego pytania, które ja uwielbiam zadawać osobom, które przychodzą do mnie do podcastu jako goście, którym jestem bardzo wdzięczny, że rozwijają ten podcast. Chciałbym, żeby zawsze każdy z moich gości, żeby wybrzmiało od niego, co można konkretnie od Ciebie kupić, bo wiesz, my często mamy jakąś markę wokół siebie, ale osoby z boku nie wiedzą, co mogłyby od nas kupić, co można od Ciebie nabyć.
<laughs> Ja jestem trenerem biznesu od 15 lat. Specjalizuję się w tematach związanych z miękkim HR-em. Współpracuję z klientami w obszarze szkoleń dotyczących rekrutacji, selekcji, wdrażania, rozwoju, oceniania, motywowania pracowników i również w temacie dotyczącym zarządzania różnorodnością. Na przykład co zrobić, żeby pracownicy z różnych pokoleń nie tylko dobrze się ze sobą dogadywali, ale tworzyli fajne pomysły, fajne projekty, tworzyli wartość dodaną dla firmy. Więc to są takie główne obszary, w których szkolę też z prezentacji publicznych wystąpień, z zarządzania sobą w czasie. No to chyba takie są główne tematy.
Okej. A to co zrobić, żeby współpracowało się wszystkim lepiej, to ja jeszcze pewnie Ciebie zapytam. Natomiast wspomniałaś też na początku swojego przemówienia, że mamy tą różnorodność. Co rozumiemy przez różnorodność w zatrudnieniu czy w selekcji pracowników? Co ty pod tym rozumiesz?
Przede wszystkim to, że no, po pierwsze mamy różnorodność wiekową, płciową, osobowościową. Mamy też różnorodność związaną z doświadczeniami, jakie mają pracownicy. Mamy pracowników, którzy albo tych młodych pracowników czy kandydatów, którzy tych doświadczeń nie mają, w związku z czym z jednej strony nie mają określonej wiedzy, określonego doświadczenia życiowego, biznesowego. Mogą mieć super fajną energię, mogą mieć bardzo fajne pomysły, mogą być bardzo dynamiczni, mogą mieć świetną wiedzę na temat nowych technologii. Mamy też pracowników, którzy są pracownikami z doświadczeniem nie tylko biznesowym, ale też takim doświadczeniem życiowym, wyczuciem, kiedy co powiedzieć, umiejętnością podejścia do ludzi, umiejętnością kładzenia priorytetów tam, gdzie one są rzeczywiście potrzebne. Mogą to być pracownicy z różnymi nawykami, z różnymi przyzwyczajeniami.
No i z różnymi doświadczeniami. W związku z tym, ponieważ <laughs> mamy mówić o rekrutacji, no to my jako pracodawcy, jako rekruterzy, ja również zajmuję się w praktyce rekrutacją, prowadzę procesy rekrutacyjne, ale nie sprzedaję tej usługi, <laughs> robię to dla kogoś. Współpracuję z grupą ATERIMA, dla której rekrutuję. To w konsekwencji musimy się sami najpierw zastanowić, kogo my tak naprawdę szukamy. To jest pytanie numer 1. Jakiego pracownika, z jakim doświadczeniem, z jakim podejściem do życia, z jakim podejściem do biznesu, z jakim podejściem w głowie szukamy.
No to teraz właśnie, bo powiedziałaś taką kluczową rzecz, która mi się wydaje, że jest takim kluczem do przeprowadzenia w miarę efektywnej rekrutacji, czy takiej nazwałbym to rekrutacji, która jest niewtopiona. Powiedziałaś dokładnie, że musimy się zastanowić, kogo my właściwie szukamy. A powiedz mi, jakie pytania powinniśmy sobie zadać na tym etapie? Zakładam, że szukam pracownika. Jakie pytania powinienem sobie zadać, żeby móc w miarę dobrze sprofilować taką osobę?
No właśnie, musimy stworzyć profil kandydata. Ja na szkoleniu taki profil kandydata tworzę ze wszystkimi uczestnikami. Każdy uczestnik wychodzi z gotowym profilem przynajmniej jednego kandydata, tego, którego na przykład w danym momencie rekrutuję. Ten profil możemy podzielić na taki profil kompetencyjny i profil kwalifikacyjny. Jeżeli chodzi o kompetencje, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, po co to stanowisko w ogóle jest, czyli określić cel tego stanowiska. Jakby po co ja tego człowieka potrzebuję w firmie, jaki cel ten człowiek ma w firmie realizować, cel, cele, najczęściej cele. Dalej musimy sobie odpowiedzieć na pytania, no dobra, to żeby te cele zrealizować, to jakie ten człowiek miałby główne zadania do wykonania. Jak mamy zielonego szczypiorka, młodą osobę, no to my te zadania musimy bardziej doprecyzować. Jak szukamy kogoś doświadczonego, takiego wycinakę, który już stwierdzamy, że no oczekujemy od niego samodzielności, no to one mogą być mniej precyzyjnie określone. To bardziej ten cel jest tutaj dla nas ważny. Ale tak czy inaczej musimy wskazać, jakie mniej więcej zadania ta osoba ma do wykonania, bo też różnymi zadaniami jednak w różnych firmach do podobnych celów się dochodzi. Jak sobie odpowiemy na pytania o to, jakie zadania, to się musimy zastanowić nad tym, jakie trudne sytuacje w ramach realizacji tych zadań mogą się wydarzyć. Ale nie trudne sytuacje, które mogą tkwić w tym kandydacie, że na przykład, nie wiem, dla niego trudną sytuacją będzie to, że go głowa boli albo że wstał lewą nogą, tylko jakie trudne sytuacje, mówiąc krótko, jakie fuck-upy mogą się wydarzyć w firmie, z jakimi klientami mamy do czynienia, jak ktoś rekrutuje, nie wiem, na jakim systemie pracujemy i co się może wykrzaczyć, jak mamy określoną branżę, z jakimi kandydatami musimy współpracować. Jeżeli mamy stanowisko kierownicze, z jakimi trudnymi sytuacjami, na przykład w obszarze zarządzania ludźmi, ten człowiek będzie się stykał.
W HR-ze określamy to jako zdarzenia krytyczne, zewnętrzne sytuacje, zewnętrzne czynniki, które są sytuacjami trudnymi, to my o te sytuacje trudne de facto powinniśmy pytać w czasie rozmowy kwalifikacyjnej. Więc musimy zastanowić się, jakie u nas zdarzają się te trudne sytuacje. Potem przechodzimy do czwartego etapu, czyli określamy sobie, no dobra, to zgodnie z moją filozofią prowadzenia firmy, czy moją filozofią prowadzenia działu, czy zgodnie z naszą kulturą organizacyjną, jakiego zachowania oczekujemy od tego naszego kandydata? Czy on ma postąpić w ten sposób, czy w inny, czy to ma być na przykład osoba, taki przykład, załóżmy, że szukamy na przykład asystentki szukamy, tak? To pytanie jest, czy ty na przykład, Patryk, mając asystentkę, chciałbyś asystentkę, która powie, dobrze, to jeżeli uważasz, Patryk, że powinniśmy postąpić w ten sposób, to my tak zrobimy, albo to ja się do tego dostosuję. Czy szukasz asystentki, która powie, wiesz co, Patryk, ale jak ja pracowałam w poprzedniej firmie, to my w takiej sytuacji robiliśmy tak i tak i to zdawało super egzamin. No, zrobimy jak uważasz, ale ja na przykład uważam, że to, co mówisz, nie wiem, jest passé. Więc pytanie, jakiego znowu flow mindsetu od danej osoby szukasz? Jak w określonych tych trudnych sytuacjach ta osoba oczekuje, że powinna się zachować? I nazywamy sobie to określonymi kompetencjami. I tak tworzymy profil kompetencyjny. A oprócz tego możemy stworzyć równolegle profil kwalifikacyjny. Kwalifikacje to jest, ja to definiuję jako wszystko to, co przyjmie papier, tak? Czyli czy potrzebujesz kogoś z określonym wykształceniem, czy potrzebujesz kogoś z określonym w latach na przykład doświadczeniem, bo właśnie szukasz kogoś do wykształcenia, znaczy jakby nie wykształcenia, tylko nauczenia, czy szukasz kogoś, kogo po prostu krótko wdrożysz i ten ktoś od razu będzie generował ci określone wyniki. Czy chcesz kogoś z prawem jazdy, czy z określonymi językami, jak określonymi, to na jakim poziomie, czyli wymagania kwalifikacyjne. I to jest taki miks, taki, można powiedzieć, zlepek różnych oczekiwań Twoich wobec tego kandydata. To jest profil kandydata, tam jeszcze oczywiście do tego określamy na przykład dyspozycyjność, godziny pracy, bo to są też takie rzeczy, na których ludzie czasami mówią fajnie, fajnie, ale ja na przykład nie będę pracował w tych godzinach. <laughs> I po procesie. <laughs> W określonych branżach, jak prowadzę rekrutację, to mam takie rekrutacje, które kończą się na rozmowie kwalifikacyjnej. Kandydat super, my super, a kandydat mówi, to fajnie, wszystko dobrze, ale ja w tych godzinach nie będę pracował. Okej, nara. Więc są takie sytuacje i to sobie warto określić, tak? Są sytuacje, w których na przykład ktoś mówi, no wiem, że mogą być wyjazdy, ale dobrze, że pani mówi, bo ja na przykład nie mogę wyjeżdżać, bo mam taką, a nie inną sytuację osobistą i o godzinie na przykład 18 muszę być w domu. Nie mogę wracać o 19 czy o 20 z delegacji. No i tyle. Lepiej, żeby to wyszło na rozmowie, na wywiadzie czy na rozmowie telefonicznej, niż żebyśmy potem mieli do siebie żale i pretensje. Więc generalnie musimy stworzyć taki właśnie profil kandydata, ale też opisać to stanowisko Co tam jest potrzebnego na tym stanowisku, a co może być dla kogoś przeszkodą, żeby na tym stanowisku pracować.
Bardzo mi się podoba, tutaj powiedziałaś taką masę cennych i przydatnych rzeczy, że też tak sam za nie mówiłem i zrobiłem dużo oczy, bo wiesz, wiele rzeczy prawdopodobnie robimy na poziomie nieświadomej jakiejś kompetencji, którą mamy, bo gdzieś rekrutujemy i mamy już z tym związane jakieś doświadczenia. Ale powiedz mi, gdybym miał Ciebie zapytać, bo odcinek temu mówiłem o największych błędach czy pierdołach w ogłoszeniach o pracę. I skoro jesteśmy przy tym,
To ja go powinnam wysłuchać. <laughs>
no, powinnaś go wysłuchać, ale dobrze, że go nie słuchałaś, bo skoro go nie słuchałaś, to teraz chciałbym zapytać o twoje zdanie, nie? Co ty najczęściej widzisz? No bo wiesz, śledzisz rynek, śledzisz trendy, pewnie nieraz gdzieś tam zdarza ci się widzieć jakieś ogłoszenia albo nie wiem, ktoś stawia ogłoszenie o pracę i Ania mówi sobie, kurde, to ja sobie zobaczę, co tam jest i mówisz sobie, Boże, jakie pierdoły, co tam musi być w tym ogłoszeniu? Jakie takie największe błędy znasz?
Wiesz co, no to powiem tutaj Ci bardziej od strony chyba potencjalnego kandydata. Jak patrzę na ogłoszenia, jakie ogłoszenia mnie na 100% zniechęcą? Na 100% zniechęcą mnie ogłoszenia, które są strasznie długie.
Mhm.
Strasznie długi opis firmy, z którego tak naprawdę w ogóle nie wiadomo, w dalszym, przeczytałeś i dalej nie wiesz, o co chodzi. Dalej nie wiesz, czym się ta firma zajmuje. Potem czytasz zakres obowiązków. Scrollujesz tą stronę już po prostu piątą godzinę i końca nie widać. Potem oczekiwania. To akurat oczekiwań to najczęściej jest najmniej. W każdym razie takie opisy, gdzie widać, że to są jakieś takie okrągłe zdania, które nawet jak przeczytasz i chcesz z tego wycisnąć jakąś treść, to strasznie jest ciężko. Brakuje mi też w ogłoszeniu, znaczy ja to w ogóle bardziej lubię mówić, co mi się podoba, niż co mi się nie podoba, szczerze powiedziawszy, więc co mi się podoba, podobają mi się takie ogłoszenia, gdzie ja widzę, na czym miałaby polegać moja praca. Konkretnie. Po prostu przyjdę do pracy, co konkretnie, albo w jakim kierunku w ogóle ja mam pracować, działać. Podobają mi się ogłoszenia, które pokazują właśnie takie no, firmowe podejście, no najlepiej, jeżeli ono jest w miarę zbieżne z moim podejściem do pracy, czyli właśnie na przykład, no ostatnio widziałam ogłoszenie, w którym było napisane, jeżeli filozofia książki takiej i takiej jest Ci bliska, to zapraszamy do aplikowania. Czyli jest pokazana jakaś taka filozofia naszego działania, w którą dana firma wierzy, wartości, ale nie na poziomie okrągłych zdań, tylko na poziomie właśnie konkretu, konkretnego przykładu. Dla mnie podanie przykładu tej książki to był konkret.
Więc zasadniczo nie lubię ogłoszeń, które są długie i ja po przeczytaniu ich myślę sobie, że coś ze mną jest nie halo, bo ja dalej nie wiem, o co tam chodzi. I muszę powiedzieć, że tutaj zawsze sobie myślałam, <laughs> że ze mną coś jest nie halo, aż któregoś dnia ktoś wrzucił bardzo wdzięczny post na LinkedIna, w którym właśnie wyraził dokładnie te same moje odczucia. I pomyślałam sobie, Boże, to nie tylko ja tak myślę. <laughs> Jest jeszcze ktoś, kto też ma takie zdanie i pod tym postem pojawiła się cała lawina komentarzy, które mówiły dokładnie to samo. Okrągłe, długie zdania, opisy i my dalej nie wiemy, na czym właściwie ta praca tam ma polegać. Mam też takie poczucie, że wiesz, to buduje taki straszny dystans między pracodawcą a kandydatem. My mamy całą litanię oczekiwań i no.
Wiesz, ja bym tutaj raczej poszedł może nawet nie konkretnie w dystans, a w nieznajomość podstawowej i najważniejszej kompetencji, którą powinien posiadać każdy w XXI wieku. Wiesz, my się szkolimy z zagadnień HR miękki, my się szkolimy ze sprzedaży, my się szkolimy z negocjacji, my się szkolimy z biznesu, ale stosunkowo mało osób szkoli się z komunikacji zwykłej.
Mhm.
Gdyby ktoś liznął tej komunikacji, wiesz, na poziomie takim bardzo podstawowym, bardzo, bardzo podstawowym, to mam takie poczucie, że te problemy by zniknęły, bo ja użyję słownictwa jak to ja, bo to jest jak gdyby mój podcast, to ja mogę być sobą. Wiesz, to jest, trochę mi się wydaje, że niektóre firmy są tak przekonane o swojej samozajebistości, ale później nie rozumieją, z czego wynika brak kadrowy, tego, że nie możemy przyciągnąć tych pracowników. Bo ja oczywiście zgadzam się z tobą, bo jednym z błędów, który wymieniłem, jest oczywiście zbyt długi opis. Kolejne to jest nieproporcjonalna ilość oczekiwań w stosunku do tego, co oferujemy, bo często jest, wiesz, co oferujemy, to są 4 linijki, a czego oczekujemy, to jest 555 zdań i cała litania.
Mhm.
Wiesz, taką, ja bym chciał ci zadać, bo jeżeli nie słuchałaś tego odcinka, to chcę ci zadać jedno pytanie, taką myśl.
No nie mogłam go słuchać jeszcze, no.
No nie mogłaś, no i słuchaj.
<laughs>
Jedną myśl, którą we mnie zaszczepiła książka, genialna książka, Rework się pisze, Rework się bodajże czyta, która jest przekozacką książką o biznesie i każdemu ją będę polecał, z kim tylko gadam.
Aha. Mhm.
To jest taka książka, która obala mit, że żeby mieć dobrze prosperującą firmę, to musisz zatrudniać wielu pracowników.
Mhm.
I tam jest cała masa tez, gdzie w zasadzie każda teza to jest w zasadzie dwie strony A4, gdzie, znaczy A4 tego formatu A5, tak? Gdzie w zasadzie oni tylko rzucają tezę i rzucają swoje zdanie. I taką tezą, która na mnie zrobiła przeokrutnie wielkie wrażenie, to była teza dotycząca twojego doświadczenia zawodowego, bo wiesz, często w ogłoszeniach o pracę, i to pewnie wszyscy widzimy, tak, że oczekujemy doświadczenia na poziomie minimum tam 5 lat, 5 lat pracy w zawodzie. Natomiast autorzy tej książki piszą takie jedno zdanie, że Powyżej pół roku doświadczenia na danym stanowisku pracy, twoje doświadczenie już nie ma większego znaczenia. Dlatego, że przez pół roku uczysz się obsługi tego stanowiska i niezbędnych kompetencji na tym konkretnym stanowisku, a później to już masz tylko jedną ścieżkę, możesz wejść na poziom eksperta.
Mhm.
Tylko żeby wejść na ten poziom eksperta, musisz się rozwijać samemu, musisz samemu poświęcić swój czas i tak dalej, bo przez siedzenie i klepanie, wiesz, ciągle tego samego, ty się już więcej nie rozwiniesz, a te podstawowe kompetencje nabyłaś. I dla mnie, mówię o sobie, o moich odczuciach, to była taka przełomowa myśl w książce, bo mówię, kurczę, mówię, ale faktycznie tak jest, że jak się uczymy danego, widzę sam, jak wdrażam współpracowników, jak pomagam moim klientom, ile ten proces trwa. Prawda jest taka, że po pół roku ta osoba już wszystko wie, ale ciekaw jestem twojego stosunku. Czy pisanie takiego jakiegoś mega kozackiego doświadczenia, oczywiście pomijam sytuację, jak na przykład rekrutujesz handlowca do FMCG, gdzie oczekują od ciebie, że będziesz miała pobudowane znajomości w tych sieciach dystrybucyjnych, że ty tam po prostu wchodzisz i jesteś jak członek rodziny. No to tą sytuację pomijam. Chodzi mi o wszystkie inne sytuacje. Czy faktycznie pisanie aż tak dużego doświadczenia ma sens, czy nie ma sensu?
Wiesz co, znaczy najpierw to sobie trzeba odpowiedzieć na pytanie, czy my zdajemy sobie sprawę z tego, jakiego rodzaju konsekwencje rodzi zatrudnianie osób bez doświadczenia i z doświadczeniem, tak? Bo to z jednej strony to jest długość procesu wdrażania, z drugiej strony to jest wiedza i doświadczenie, które wchodzą do naszej organizacji, z kolejnej strony to są określone albo brak przyzwyczajeń, albo przyzwyczajenia i nawyki, z których możemy albo czerpać, albo mieć kłopot, a jeszcze z innej strony to są oczekiwania finansowe.
Mhm.
Więc trochę lipa, jeżeli na przykład ktoś wychodzi z założenia, że chce dużego doświadczenia, ale na przykład już nie ma tego czym zrekompensować pracownikowi, kandydatowi.
Mhm.
Z tym pół roku to ja bym tutaj polemizowała, to bym tutaj włożyła kij w mrowisko, bo podajesz przykład sprzedawcy w FMCG, no to odbijam piłeczkę, podaję przykład rekrutera. Półroczne doświadczenie w rekrutacji? Mało. Budujesz swoją markę i budujesz swoje portfolio i budujesz ilość procesów rekrutacyjnych i budujesz sieć kontaktów lata, więc ja osobiście uważam, że to, że masz doświadczenie w jakimś obszarze kilkuletnie, działa na twoją ogromną korzyść. Więc tak, nie wiem, czy dobrze zrozumiałam jakby w ogóle ten wątek półrocznego doświadczenia. W każdym razie, no widzisz, na przykład ja takie mam, wolę kandydata, który pracuje kilka lat na jednym stanowisku, niż takiego, który pracuje na 5, 6 stanowiskach przez pół roku.
No tego drugiego to chyba nikt nie chce, nie? To jest, wiesz, też taki, bo to też mam jakiś tam pomysł na odcinek największe błędy w CV, które widzę i wiesz, czasami widzę
To wiesz, obsłużone ekspresy do kawy w 6 różnych firmach na poziomie black belt, tak, na poziomie ekspert, no, ale pytanie, ile ambitnych projektów ktoś dostał za te pół roku?
ekspert, to już jest ekspert. Mhm.
Bo tutaj ja bym nie była przekonana co do tego, że na przykład, no dobra, ktoś dostał na przykład prostą rekrutację, tak, ktoś dostał na przykład, nie wiem, klienta, który no po prostu kupuje u nas, no i tyle. Ale jeżeli już chodzi o jakieś bardziej zaawansowane procesy, no to pracodawca musi zobaczyć cię w boju i zobaczyć, jak sobie radzisz i raczej, nie mówię o jakichś najprostszych stanowiskach, ale raczej przez pół roku to się nie wydarzy. Zatem ja wolę taką osobę, która będzie potrafiła pokazać x przykładów różnych rekrutacji, które prowadziła i która będzie potrafiła opowiedzieć na przykład o x rozmowach negocjacyjnych, które prowadziła i co tutaj było dla tej osoby trudnością i jak się w tych sytuacjach zachowała. Zatem, no wiesz co, ja już stara jestem, więc może tak wiesz, ciągnę do tych <laughs> z doświadczeniem.
Wiesz co, nie, to ja nie skomentuję tego ostatniego, bo ja akurat twierdzę zupełnie inaczej. Natomiast ostatnie pytanie, bo tak jakoś sprytnie doszliśmy do takiego pytania, które w sumie narodziło mi się teraz w głowie. To jak wobec tego ustalać wynagrodzenie dla osób, które chcemy zrekrutować? Bo patrz, tutaj powiedziałeś, że wsadzisz kij w mrowisko i dla mnie absolutnie to nie jest kijem w mrowisko, bo podałaś konkretny przykład, nie? Ja też uważam, że na takim stanowisku, tylko zobacz, tylko poszliśmy w kierunku eksperckim. Bo poszliśmy, wiesz, w kierunku, w którym chcesz, żeby twój rekruter rekrutował ci, taka jak była teza naszego spotkania, powiedzmy najlepsze talenty z rynku, nie? Czy takich najbardziej pożądanych pracowników. No zobacz, no możesz szukać kogoś, kto jest do przyuczenia, młodego rekrutera czy asystenta do spraw rekrutacji, który będzie miał relatywnie niższe oczekiwania finansowe, o czym wspominałaś, o tym, czy mnie stać na danego pracownika, czy ja mam taki zasób, żeby taką odpowiednią osobę wygospodarować, a możesz szukać kogoś, kto będzie, i tutaj wracamy znowu do twoich słów, kto będzie w 100% samodzielny, komu ja, kto, wiesz, to jest trochę tak to, co powiedział Steve Jobs, nie? Że bezsensem jest zatrudnianie ludzi inteligentnych i mówienie im, co mają robić. My zatrudniamy ludzi inteligentnych, żeby oni nam mówili, co mamy robić i to jest bardzo fajna filozofia, po to szukamy specjalistów i po to szukamy ekspertów. Ale wobec tego, twoim zdaniem, jak powinniśmy ustalać wynagrodzenie lub widełki wynagrodzenia?
Jasne.
Wiesz co, no w zależności od tego, <laughs> jaki mamy budżet na dane stanowisko.
Mhm.
Znaczy, wynagrodzenie to jest dla mnie jakby jedna rzecz, tak? No jasne, że z ekonomicznego punktu widzenia to jest bardzo ważne, natomiast ja wracam do tego profilu i wracam do pytania, co ta osoba ma robić. Bo popatrz, znowu wrócę do tego półrocznego doświadczenia.
Mhm.
Popatrz, jeżeli rekrutujesz na przykład kogoś na stanowisko kierownicze, tak?
Mhm.
Ma być ktoś, kto zarządza zespołem. No to śmiem twierdzić, że jednak osoba zarządzająca zespołem jakimś tam, na przykład od 2, 3, 5 lat, no jednak trochę więcej zębów zjadła na sytuacjach związanych z trudnymi sytuacjami z pracownikami, które będą jego chlebem powszednim, niż ktoś, kto albo takiego doświadczenia nie ma w ogóle, albo ma tego doświadczenia pół roku. Więc kasa kasą i wynagrodzenie wynagrodzeniem, natomiast jak w dalszym ciągu wrócę do pytania, co ta osoba ma robić, ile my mamy czasu na to, żeby tą osobę wdrożyć, czy my tą osobę chcemy przyuczać, czy my jej nie chcemy przyuczać i jaki mamy zespół. Bo pytanie, jeżeli na przykład ja mam zespół handlowców, w których mam 5 super fajnych handlowców, którzy mają duże doświadczenie, to ja mogę wykorzystać mniejszy budżet na mniej doświadczoną osobę, wierząc, że mam fajnych handlowców, którzy go po prostu wciągną w tą pracę i ja go też w to wciągnę jako jego szef. A jeżeli mam na przykład młody zespół i potrzebuję handlowca z krwi i kości, no to wtedy wiem, że żeby zatrudnić z doświadczeniem taką osobę, która też będzie się czuła pewnie i bezpiecznie na tym stanowisku i będzie się chciała dzielić wiedzą i doświadczeniem z tymi moimi młodszymi pracownikami, to potrzebuję większy budżet.
No dobra, to już pełna <laughs> wypowiedź, bo wiesz, bo tutaj jak gdyby znowu jest, znowu możemy w sumie w nieskończoność o tym gadać, więc jak gdyby sprowadza się to do tego podstawowego wniosku, który powiedziałeś na samym początku, czyli określenie profilu, trochę jak w sprzedaży, nie? Co, gdzie, kiedy i komu chcę sprzedać, nie?
Mhm.
Jak jeszcze oczywiście do tego, trochę tak jak z pracownikiem, nie?
Mhm.
Jakie dokładnie mam oczekiwania w stosunku do tej osoby, bo też widzisz, ja mogę odbić piłkę w drugą stronę, a ilu znasz takich ludzi, którzy mają pierdyliard lat doświadczenia, a prawda jest taka, że nic nie za bardzo potrafią, bo siedzą oparci łokciem o biurko przez 10 lat, nie? Całą masę takich osób znam, zresztą nawet mówiłem o jednym dyrektorze sprzedaży kiedyś, który w bardzo dużej firmie nie miał zielonego pojęcia, ile sprzedają jego handlowcy i na każde zadane pytanie odpowiadał, a ja wiem.
Mhm. Jasne. Jasne, jasne, Patryk, to w pełni się tutaj z tobą zgadzam, ale widzisz, na rozmowie kwalifikacyjnej, jeżeli zadasz odpowiednie pytania, to ty będziesz wiedział, czy ten gość wie wszystko o swoim zespole i wie o sprzedaży i co wie i co on tam robi, czy zadasz 3 pytania i on będzie rzeźbił, a to, że on rzeźbi, to jak zadasz 3 dobre pytania, to będziesz wiedział, że rzeźbi. Tylko cel jest taki, żeby zadać te dobre pytania.
Super. I to jest odpowiedź na odwieczne pytanie, które <clears throat> ja definiuję. Jak poznać prawdziwego eksperta po tym, jak zadaje pytania.
Tak. A rekruter musi zadawać dobre pytania, to po prostu nie ma innej możliwości.
I to jest, chyba że jest jak z tego mema, nie? Gdzie pani się widzi za 5 lat? Na tym samym miejscu to pan, ale będę zadawała lepsze pytania, nie? Dobra, Aniu, na sam koniec, bo czas nas nagli. Na sam koniec, gdzie cię znaleźć, gdzie można zapytać ciebie o zdanie, gdzie można się ciebie poradzić?
Zapraszam na LinkedIna, Anna Dolot, przypomnę się.
Nie, tam jest dyry,
Zapraszam do kontaktu. <laughs> Dobrze. Kurczę, że też nie ma profilu Ania. Okej, no jestem jako doktor Anna Dolot, tak, rzeczywiście. Zapraszam serdecznie do kontaktu, będzie mi bardzo miło.
bo strona się jeszcze buduje, to podpowiem.
Tak, strona się buduje, strona jest in progress.
Zgodnie z regułą zaangażowania i konsekwencji, teraz cię obliguję do tego, żebyś się zobligowała na forum, to wiesz, szybciej pójdzie, także jeszcze mi kiedyś za to podziękujesz.
Dobrze, zobowiązuję się na forum, że czekaj, bo powinnam terminowo określić. O Boże, do końca roku, 31 grudnia 2021.
Spoko, 1 stycznia mogę wpaść do Krakowa.
Dobra.
Jak coś pójdzie nie tak.
<laughs>
Dobra. Aniu, ślicznie Ci dziękuję za bardzo ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe dla mnie spotkanie. Mam nadzieję, że też dla naszych słuchaczy, dla osób, które będą ten wywiad, czy to oglądały, czy słuchały, też wyniosą jak najwięcej do siebie. Oczywiście wszelkie miejsca, w których można Anię spotkać. No na ten moment Ania wrzuciła tylko jedno, czyli bezpośrednio LinkedIna. Ja zamieszczę pod tym nagraniem. No i co? Ślicznie Ci dziękuję. Dzięki, że chciałaś się ze mną spotkać, że chciałaś się podzielić tym, co wiesz i parę rzeczy nam podpowiedzieć, jak tą rekrutację prowadzić sprawnie. Także w imieniu swoim i w imieniu moich słuchaczy bardzo Ci dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję, wszystkiego dobrego życzę, no i życzę samych wartościowych i cennych pracowników po skutecznej rekrutacji.
Super. Dzięki śliczne. Trzymaj się. Dobrego dnia.
Dzięki.